Piotr Maślak, dzień dobry. A Państwa i moim gościem jest Bronisław Komorowski, były prezydent, także były minister obrony narodowej. To celowo podkreślam, bo będziemy do tego nawiązywali. Dzień dobry, panie prezydencie.
Witam pana i witam Państwa.
Jak pan ocenia 20 lat Polski w NATO?
No to jest po pierwsze osiągnięcie, wejście do NATO, to jest osiągnięcie strategicznego celu o rangi zaś celu narodowego, bo to ugruntowanie naszej wolności zdobytej w 1989 roku i utrwalenie naszego poczucia bezpieczeństwa w generalnie niebezpiecznej części Europy. Więc obok członkostwa w Unii Europejskiej, członkostwo w NATO to jest gwarancja naszego bezpieczeństwa i spokojnego rozwoju na tyle, ile w ogóle istnieją gwarancje jakiekolwiek. A generalnie 20 lat członkostwa Polski w Sojuszu oceniam zdecydowanie jako no, pozytywny dorobek i coś, o czym mogliśmy kiedyś tylko marzyć albo śnić po nocach w czasach na przykład opozycji antykomunistycznej.
No tak, a nie ma pan wrażenia, że dzisiaj za Donalda Trumpa to ten sojusz jednak trochę się chwieje, nie jest już tak pewny i stabilny, jak był jeszcze te, nie mówię, że 20, ale 15 lat temu.
Wie pan, sojusz nie takie rzeczy przeżył i nie takich polityków przetrwał. Przypomnę kryzys na przykład sueski z 1956 roku, gdzie był prawie że konflikt między, zdecydowana różnica polityczna między Stanami Zjednoczonymi a Francją i Wielką Brytanią. Przeżył konflikt turecko-grecki, więc NATO ma się generalnie dobrze. I to, że dzisiaj prezydent Trump od czasu do czasu wypuszcza takie dymy, które pozwalają budować wątpliwości wokół skuteczności sojuszu, to prawda. Ale wie pan, no jest takie przysłowie, dłużej klasztora niźli przeora. Więc prezydent Trump minie, a sojusz pozostanie.
A jaka będzie Polska w tym sojuszu? Albo jak wygląda polska armia w tym sojuszu w 2019 roku? Ja pamiętam programy Wisła, które pan przyspieszał jeszcze jako prezydent, prawda?
Po pierwsze, pan <laughs> powiem tak, że
Program zakupów śmigłowców, wszystko leży.
to było, wie pan, to nie było łatwe zadanie wejść do sojuszu, a jeszcze trudniejsze było zrealizować polskie zobowiązania wobec NATO.
2% PKB między innymi wydatków na armię.
I to był w roku 2001 za czasów rządu Jerzego Buzka, gdzie ja byłem ministrem obrony narodowej. Udało mi się przygotować i przeprowadzić w polskim Sejmie przy 100% poparciu, poparciu także prezydenta ówczesnego, który był z innej opcji politycznej, Aleksandra Kwaśniewskiego, udało mi się w pełni przeprowadzić proces legislacyjny, który zagwarantował polskiej armii na wiele, wiele lat związanie wysokości budżetu obronnego ze wzrostem gospodarczym.
Aleksandra Kwaśniewskiego.
Dzięki temu, że polska gospodarka się nieprzerwanie rozwija, od roku 2001 rosną nakłady na obronę w Polsce. Jesteśmy krajem, który się wyróżnia w NATO, bo w latach 2000 Na początku, no, myśmy wprowadzili mechanizm zwiększania, rokrocznie zwiększania budżetu obronnego, a inne kraje natowskie zmniejszały, łącznie te główne kraje europejskie.
Tak, tylko wie pan, panie prezydencie, te mniejszy procent, przepraszam, że przerwam, ale ten niższy procent PKB w tych bogatych krajach europejskich to znacznie wyższe realnie nakłady niż w Polsce.
I dzisiaj na nas zgadza się, ale nie do końca, no bo jednak pamiętajmy, że Niemcy wydają niewiele więcej, ponad 1% i to jest zdecydowanie za mało z punktu widzenia nie tylko możliwości gospodarki niemieckiej, ale również z punktu widzenia potrzeb niemieckich sił zbrojnych. I więc Polska stała się pozytywnym przykładem, wzorcem w ramach krajów natowskich, jako wiodący kraj nowych krajów rejonu Europy Środkowo-Wschodniej. To były zakupy i samolotu wielozadaniowego F-16, i transportera kołowego opancerzonego, i rakiet przeciwpancernych.
No mamy.
Dzisiaj oczywiście nastąpiło spowolnienie niestety procesu modernizacji technicznej i źle, bo powiem tak, no oprócz jeszcze jako prezydent przeprowadziłem jeszcze jedną ustawę, o której pan tutaj wspomniał właśnie, która zagwarantowała środki finansowe na realizację wielkiego programu przykrycia polskiego systemu obronnego przez zbudowanie nowoczesnego systemu antyrakietowego i przeciwlotniczego Wisła.
To pan to bardzo delikatnie nazywa. Wojskowi używają ostrzejszych słów. No to nazywanego Wisła.
No dzisiaj obecna ekipa to spowolniła, odsunęła o parę lat z nieznanych powodów.
Nie ma go.
To wygląda...
No właśnie dlaczego? Niech pan spróbuje znaleźć jakieś uzasadnienie.
Wie pan, nie mógł z powodów, nie z powodów finansowych, chyba z powodów jednak politycznych albo jakiegoś chaosu wewnątrz rządu. No bo wydawałoby się, że to musi być priorytet. Obrona przeciwlotnicza i przeciwrakietowa.
Pięta achillesowa polskiego systemu obronnego.
Tak. No bo powiedziałem, można pompować ogromne pieniądze w system obronny, unowocześniać uzbrojenie, ale na wypadek wojny, jeśli się nie ma gwarancji, że się obroni przed uderzeniem rakietowym i lotniczym, no to ogromna część potencjału zbrojnego Polski zostanie zniszczona w ciągu paru dni. A dzisiaj tak jest na polu walki nowoczesnym, że najpierw uderzają rakiety, samoloty, dopiero potem wojska lądowe.
To przez pana, panie prezydencie,
Więc nie wiem dlaczego, ale fakty pozostają faktami. Obecna ekipa odsunęła o parę lat realizację programu wyposażenia Polski w polską tarczę antyrakietową.
no, przemawia przez pana dyplomata, przez generała Waldemara Skrzypczaka, który napisał książkę Jesteśmy na progu wojny, przemawia żołnierz i to dobry żołnierz, doceniany przez lata przez NATO, i on alarmuje, przed nami wielki konflikt zbrojny, a Polska będzie polem walki. I nie jesteśmy na to przygotowani.
To jest generalski punkt widzenia. Ja niestety powiem, w znacznej mierze się z tym zgadzam, że Polska jest krajem, który będzie, jeśli dojdzie do konfliktu zbrojnego, a Rosja jest nieprzewidywalnym krajem, prowadzi politykę agresywną w bezpośrednim sąsiedztwie Polski, Mam na myśli przede wszystkim Ukrainę, ale także i agresja takie cybernetyczne, inne akty takiej agresji politycznej w stosunku do krajów nadbałtyckich, więc Polska jest w strefie niebezpiecznej.
No też Litwa, Łotwa, no właśnie.
To się w pełni tu zgadzam. No i te spowolnienie przygotowań armii polskiej może być niesłychanie kosztowne, bo to nie jest kwestia tylko zatrzymania programu polskiej tarczy antyrakietowej czy opóźnienie. A to jest także zerwanie kontraktu, przetargu na śmigłowce dla polskich jednostek aeromobilnych, a te jednostki to
Słynne Karakale między innymi.
jest 25. Brygada Kawalerii Powietrznej, to jest 6. Brygada Powietrzno-Desantowa, tak zwane Czerwone Berety. No to są jednostki, które bez śmigłowców tracą sens istnienia.
No dobrze, to wie pan, bo mówi pan, panie prezydencie, o spowolnieniu programu Wisła, śmigłowce wielozadaniowe, najważniejsi, najzdolniejsi dowódcy są poza polską armią, jest to zagrożenie. Przed wejściem na antenę rozmawialiśmy o likwidacji, o raporcie z likwidacji WSI w cudzysłowie, mówi generał Skrzypczak, wskazuje w kontekście tego raportu, że to było jedno z najbardziej niezrozumiałych działań dla ludzi zajmujących się obronnością. Mówi, że Rosjanie na potęgę werbują w Polsce agentów i to niemal na wszystkich szczeblach, a te wszystkie zarzuty prowadzą jakoś do jednego wspólnego mianownika, którym jest były minister obrony Antoni Macierewicz.
No na szczęście już były, bo uważam go za strasznego szkodnika, który w wyniku decyzji Jarosława Kaczyńskiego dwukrotnie niszczył polską armię. Raz to było zniszczenie polskiego wywiadu i kontrwywiadu,
Wszystkich agentów
co było rzeczą, to jest niespotykana rzecz w skali świata, w historii świata, bo nawet bolszewicy, jak doszli, jak zrobili rewolucję, to wywiad carski przejęli w 100% i on służył jeszcze za czasów Stalina i później.
i historii. Biały wywiad przejęli, tak.
Więc to, co zrobił Macierewicz, to było, no, według mnie to była straszna rzecz i które nie do odrobienia przez wiele, przez dziesiątki lat. No dzisiaj, teraz do niedawna też niszczył polską armię w wymiarze kadrowym, w wymiarze także i techniki zbrojeniowej właśnie przez opóźnianie, zrywanie tych kontraktów i tak dalej. Czemu, skąd się to bierze? Albo myślę, że z jakiegoś całego splotu uwarunkowań. Oprócz charakterologicznych cech Macierewicza, jest człowiekiem według mnie nie do końca zrównoważonym, a na funkcji ministra obrony narodowej powinni być ludzie, tak powiem, stabilni emocjonalnie. Przynajmniej oprócz tego wyposażeni w wiedzę. No ale to wydaje mi się, że można, że on po prostu, mam nadzieję, że nieświadomie, ale i bez świadomości można realnie i skutki jego działalności są niewątpliwie na rękę naszego sąsiada rosyjskiego, który życzy nam jak najgorzej. Więc ja nie wiem, to jest chyba pierwszy przypadek ministra obrony narodowej, który w wymiarze praktycznym Niszczył polską armię i myślę, że nieraz gdzieś tam na Kremlu przy okazji różnych decyzji pana ministra Macierewicza otwierano, jeśli nie butelkę szampana, to przynajmniej wódki moskiewskiej.
Albo rusko jej gristoje.
Na przykład.
Chociaż nie sądzę, żeby na Kremlu tak tanie trunki pijano.
Już teraz nie ma.
PiS ruszył do kontrataku przed wyborami do Parlamentu Europejskiego. Atakuje środowiska LGBT. Wcześniej był atak wróg uchodźcy, wcześniej gender, kobiety podczas protestu czarnego. No to zapytam pana, czemu to pana zdaniem służy?
To wie pan, Prawo i Sprawiedliwość zawsze tak wyznaczało sobie jakichś wrogów i chciała zredukować debatę polityczną do młócki sprawy jakiegoś wybranego tematu natury ideologicznej czy światopoglądowej. Tak było także i przy referendum europejskim. To wszyscy jeszcze pamiętamy, kiedy środowiska takie skrajnie prawicowe próbowały straszyć Polaków, że jak wejdziemy do Unii Europejskiej, no to krowy stracą mleko, Polacy stracą mowę polską, a wiarę przodków i tak dalej, i tak dalej.
<clears throat> Tak, nasza tożsamość zostanie nam odebrana, pamiętam te argumenty.
No nic takiego się nie wydarzyło, więc tak samo dzisiaj PiS próbuje zredukować debatę dotyczącą wyborów do Parlamentu Europejskiego, zredukować do kwestii przemian obyczajowych, bo tak chce przedstawiać Unię Europejską w oczach własnych wyborców. To jest złe, to jest szkodliwe z punktu widzenia interesów Polski. No i myślę, że to głównie takie rachuby. Inna rzecz, wie pan, że nie należy tego rodzaju okazji dostarczać przeciwnikowi politycznemu. To według mnie tu zabrakło koordynacji politycznej, no bo to, co, mówię, rozumiem, że pan pyta o tą kartę, tak?
<clears throat> Ale to karta LGBT, tak, którą prezydent Warszawy wprowadził.
No to, co jest w Warszawie, w wielkim mieście, pewnie łatwiejsze do zaakceptowania. Ja nie wątpię w dobre intencje pana prezydenta Trzaskowskiego, no to jednak gdzie indziej PiS to przedstawia jako problem już w wyborach do Parlamentu Europejskiego, a to jest efekt.
To jest dokument antydyskryminacyjny, panie prezydencie.
No i tak powinno być.
No to można odkładać rozwiązania antydyskryminacyjne?
Wie pan, mądrzej to zrobił, szczerze mówiąc, mądrzej zrobił to prezydent Gdańska Adamowicz, bo on od samego początku to konsultował jako projekt o wiele szerszy, dotyczący likwidacji zjawisk niechęci do odmienności, także w ogóle różnych i niepełnosprawnych ludzi, i dotyczących i imigrantów i tak dalej.
W ogóle. Mhm.
Tu nie, według mnie to był błąd, wyeksponowanie tego jednego wątku.
Tylko i wyłącznie środowisk.
Tak. I to jest okazja do, tak powiem, do wystąpienia w roli, tak powiem, chłopca do bicia, podstawienie się pod uderzenie pisowskie.
Rozumiem. Myślałem, że powie pan, że wyciąganie tego w kampanii do Europarlamentu, co programowo czy logicznie jest trochę nonsensowne, to raczej przykrywka dla tego, co się dzieje wokół spółki Srebrna i biznesowej działalności Jarosława Kaczyńskiego.
Jest, bo no, wie pan, jeśli żeby spuentować tam, to jeszcze raz powiem, nie mam żadnych wątpliwości co do szlachetnych intencji. Natomiast trzeba zawsze zakładać, że w polityce konkurent, przeciwnik będzie stosował metody nie fair. I dzisiaj to, co jest efektem kampanii samorządowej w Warszawie, Próbuje wmontować jako fragment kampanii europejskiej, a zobaczycie Państwo, że także w wyborach do Parlamentu Krajowego.
Mhm. No bez wątpienia, bo łatwo na takich negatywnych emocjach mobilizować elektorat.
Natomiast no oczywiście w jakiejś mierze, tak, w jakiejś mierze Prawo i Sprawiedliwość chce przykryć własną aferę rzeczywistą, gdzie nie widać żadnych dobrych intencji, tylko widać no, brudny interes.
Pani prokurator odraczająca decyzję o wszczęciu śledztwa w sprawie, przecież to nie jest przeciwko nikomu w nieskończoność, to jest takie grubymi nićmi szyte.
To jest na progu kompromitacji, takiej pełnej kompromitacji prokuratury i obnażenia tego, że ona jest, że staje się narzędziem politycznego działania i działa pod dyktando polityczne. Ja sobie nie wyobrażam, żeby prokuratura o choćby minimalnym poziomie przyzwoitości i odpowiedzialności za system prawny w Polsce nie wszczęła śledztwa w sprawie po ujawnieniu taśm, które nikt nie kwestionuje prawdziwości tych taśm, a na taśmach jest jednoznacznie są deklaracje pana Kaczyńskiego, który mówi o tym, że te pieniądze się należą temu jego, nie wiem, mężowi jego dalekiej kuzynki. A z zeznań świadka, czyli też tego Austriaka, wynika, że go zachęcano do wręczenia łapówki i skutecznie go zachęcano.
No, Jarosław Kaczyński miał zachęcać.
No więc to są wystarczające powody do tego, aby wszcząć śledztwo w sprawie.
Tak się zastanawiam, bo gdyby ktoś zeznał, że Maślak wręczył w kopercie 50 tysięcy złotych Bronisławowi Komorowskiemu, śledztwo w sprawie byłoby wszczęte prawdopodobnie jutro.
Ale oczywiście, wie pan, ja myślę, że nawet nie tylko śledztwo, byłby już wyrok, wie pan, albo...
Na szczęście Maślak nie ma 50 tysięcy, więc nikomu nie wręczy.
No, tak.
Porozumienie w sprawie backstopu chciałbym jeszcze z panem krótko przedyskutować. Wczoraj Theresa May dogadała się, tak twierdzi, z Jean-Claude'em Junckerem. Jutro głosowanie w tej sprawie w brytyjskim parlamencie. Zdaje się, że to ostatnia szansa na to, żeby Brexit się odbył zgodnie z ustaleniami czy z porozumieniem. Będzie czy nie będzie? Miękki czy twardy?
Według mnie, wie pan, ja myślę, że tak, że no, nie wiemy, co miałoby być przedmiotem tego porozumienia. Na razie deklaracja ze strony instytucji europejskich, osób odpowiedzialnych za instytucje europejskie jest taka, że wszyscy zgadzają się na przesunięcie terminu, danie czasu Wielkiej Brytanii, ale też w jakichś granicach. Ja nie sądzę, aby wchodziło w grę realne renegocjowanie umowy, warunków umowy. Można gdzieś coś poprawiać w wykonaniu tej umowy, gdzieś szukać jakiejś ulgi dla Wielkiej Brytanii, no ale aczkolwiek no, nikt nie będzie rozumiał, dlaczego chronić interesy Brytyjczyków, bo jak się chroni interesy Brytyjczyków, zawsze się to robi kosztem reszty Europy.
Mhm. No właśnie. A pani premier May mówi, jeżeli nie poprzecie, mówi to do swoich parlamentarzystów, nie wyjdziemy z Unii Europejskiej.
Więc ja nie sądzę. Tak.
No więc ona naciska, no bo niestety ostatnie badania opinii publicznej w Wielkiej Brytanii mówią, że 44% jednak Brytyjczyków chce wyjścia za wszelką cenę z Unii, więc
A może to byłoby najkorzystne rozwiązanie? Ale te same badania mówią, że 52% chce pozostania za wszelką cenę.
tak, więc widać, że to są niewielkie różnice, więc wydaje mi się, że to jest po prostu trzeba, no to jest kłopot Brytyjczyków i pani premier May.
David Cameron jej to zgotował, kolega partyjny.
Tak, no to muszą jakąś tą żabę zjeść.
Żaba to Francja, to pudding może.
Z interesy Europy i nasze były oczywiście lepiej zagwarantowane, gdyby to się odbywało w sposób zorganizowany poprzez wykonanie umowy. No i tego należy życzyć, a jak będzie, to w rękach Brytyjczyków. I
Chyba w naszym interesie by było, gdyby nie doszło do Brexitu. I naszym, i Brytyjczyków.
chyba to już jest poza marzeniami.
Pozamiatane. Bardzo dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję uprzejmie.
Prezydent Bronisław Komorowski był państwa moim gościem. Dziękuję jeszcze.
Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu.